Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla was mangę Boruto Two Blue Vortex, chapter piętnasty, pod tytułem A Vibrant Life, co tworzy naprawdę dziwny tytuł oznaczający tętniące życiem życie. Jeszcze zanim zaczniemy, to chciałbym zaprosić was na nasze Instagramy, na konto na Twitterze, na grupę na Facebooku, no i oczywiście na nasz serwer Discord. Konto na platformie Patronite zostało już aktywowane, więc jak chcecie wesprzeć rozwój kanału, to zapraszam serdecznie. Link w opisie. Wspieranie na kanale otworzę bez żadnych dodatkowych treści. Dodatkowe treści będą znajdowały się jedynie na platformie Patronite. Oczywiście chciałbym was przeprosić za opóźnienie materiału, lecz z powodu, który ma związek z nagrywaniem, nie miałem możliwości nagrać tego scenariusza, także przepraszam jeszcze raz, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Teraz chciałbym podziękować pierwszemu patronowi, który postanowił wesprzeć ten kanał na platformie Patronite. Naprawdę dziękuję za wsparcie, jak i zaufanie. Jestem niezmiernie wdzięczny. Dobra, skoro wszystko już wiecie, no to zapraszam na materiał w formacie Manga Story'S, więc lecimy z tym. Gdzieś w nieznanej jaskini przypominającej tą, w której walczył Itachi z Kabuto, Shinki wraz z przyjaciółmi są uwięzieni, a Shinki wykrzykuje: Dlaczego, ojcze? Proszę uwolnij swój piasek, pozwól nam też walczyć. Gaara ciężko ranny się na to nie zgadza, dodając, że muszą uciec i to jest rozkaz, Matsuri oznajmia. Mówiłam ci, przybyłam tu śladem Boruto i jego wspólnika, naprawdę żaden z was się dla mnie nie liczy. Ej, jeżeli nie zrobisz czegoś z tą raną, to umrzesz. Nie sądzę, byś miał ten luksus, aby martwić się o dzieciaki za tobą. Gaara wyznaje. Dlatego to robię. Nie mogę pozwolić tym młodym, obiecującym dzieciakom tu umrzeć nawet za cenę życia. Dobrze więc, jeżeli nie zamierzasz się opierać, dla mnie to w porządku wypuścić ich wolno, odpowiedziała Matsuri, a Gaara uniósł podopiecznych swoim piaskiem. Gaara odsyła podopiecznych, mówiąc, że przyszłość wioski piasku leży w ich rękach. Bestie Matsuri ruszają na Gaarę. Shinki zdołał uwolnić jedną ze swoich rąk z piasku Gaary, następnie sam zwołał swój metaliczny piasek, uwalniając się z okowów pieczęci swojego ojca. W momencie, gdy Gaara ma zostać ugryziony, wokół Gaary zaczęła się formować kula metalicznego piasku. Gaara próbuje protestować, jednak technika Shinkiego otoczyła go całkowicie, a ten wykrzykuje, że Kazekage dalej jest potrzebny dla przyszłości wioski. Bestie nie potrafią się przebić przez technikę Shinkiego, a Matsuri stwierdza, że Shinki to naprawdę niegrzeczny chłopczyk, który nie robi tego, co kazał mu ojciec. Jedna z bestii ugryzła Shinkiego. Yodo krzyczy w rozpaczy, aby tego nie robił, jednak ten odpowiada. Nie przejmujcie się mną, uciekajcie, powiedzcie Kankuro, co tu zaszło. Yodo próbuje pomóc Shinkiemu, jednak ten już całkowicie zamienił się w drzewo, dalej trzymając ręce przed sobą. Technika Shinkiego z sukcesem zapieczętowała Gaarę, a Matsuri z zaciekawieniem podchodzi do tej metalicznej kuli.
Matsuri zauważa. Nawet jeżeli stał się drzewem, jego technika pieczętowania dalej działa. Wygląda na to, że ta technika trwa tak długo, jak żyje. Ryzykował swoim życiem, by ratować swojego mistrza. Takie zachowanie jest godne podziwu. On może się stać interesującym członkiem drużyny. Rozmowa ósmego z Kankuro dalej trwa, a Kankuro dodaje, że wygląda na to, iż Shinki dalej żyje, mimo przemiany w drzewo, a dzięki pieczęci Shinkiego Gaara również przeżył, lecz nie może go uwolnić, ponieważ nikt poza samym Shinkim nie może tego dokonać. Kankuro chce najpierw uratować Shinkiego i prosi, by ósmy nauczył go, jak tego dokonać, jeżeli potrafi. Ósmy zrozumiał i pyta, czy ktoś z taką samą czakrą jak Shinki został może wykryty? Kankuro stwierdza, że nic takiego do tej pory nie miało miejsca. Ósmy mówi, by miał to na oku, dodając, że cały czas badają te drzewa na wszelkie sposoby i gdy tylko coś będą wiedzieć, zaraz go poinformują. Kankuro prosi ósmego, aby trzymał tą informację w tajemnicy przed Temari, bo nie chce jej martwić, na co ósmy się zgadza. Sarada zaniepokojona pyta, czy to oznacza, że będą spotykać coraz więcej Shinju, na co ósmy odpowiada, że muszą brać taką możliwość pod uwagę, dodając, że jeżeli Boruto się z nimi skontaktuje, to mają mu dać znać, ponieważ potrzebuje on więcej informacji. Dziewczyny opuszczają pokój, a mała ropucha przysłuchuje się całej rozmowie. Nowy Shinju pyta, czy Ryu to jego imię, na co Jura stwierdza, że właśnie je wymyślił, a jego imię to podstawowa i fundamentalna informacja, jakiej Ryu potrzebuje. Ryu, ech, znasz mnie dobrze, starszy Juro, jestem tym bardzo zachwycony, oznajmia Ryu. Matsuri nie rozumie, o co mu chodzi, lecz Ryu dodaje: Szsz, proszę o moment, drodzy starsi. Z ramienia Ryu zaczyna wydobywać się metaliczny ciąg piasku. W sześcianie, na którym stoi Ryu, jest jedno oko, a metaliczny piasek wleciał w sześcian, łapiąc intruza i wyciągając go całego z sześcianu. Matsuri i Mamushi są zaskoczeni. Ryu złapał intruza, którym jest Code, za gardło. Ten bezskutecznie próbuje się uwolnić, a Ryu pyta, o co z nim chodzi, bo wygląda na to, jakby węszył i podsłuchiwał. Jura odpowiada, nieważne, uwolnij go. Nazywa się Code, a każdy z nas tutaj jest mu dłużny naszą egzystencję. Ryu zaskoczony pyta, wow, naprawdę? Code został uwolniony, a Jura zwraca się do Code'a. Code, co tu robisz? Potrzebujesz nas? Code odpowiada, żartujesz, prawda? Czemu tu jeszcze wszyscy stoicie? Dlaczego nie próbujecie pożreć Otsutsukich? Koniec końców tak planujemy zrobić, jednak w międzyczasie jest góra innych problemów, które mają swój priorytet, przyznał Jura. Jura zauważa, że Code żywi nienawiść do Boruto, a dla nich jest on również celem, więc pozwala on Code'owi go zabić, stwierdzając, że sam Kawaki może posłużyć za pokarm. Code bezczelnie zwraca się do Jury, wyznając, że sam zdecyduje, kogo chce zabić, a oni, czyli potwory, jakimi są, mają skupić się jedynie na pożarciu Otsutsukich, po czym dodaje, że to on będzie tym, który zje owoc czakry i zostanie nowym Otsutsukim, niosąc wolę Ishikiego. Jura zastanawia się, co by się stało, gdyby to Shinju zjedli takowy owoc. Code, spoglądając na Jurę, mówi: ej, czy ty właśnie sugerujesz, że możesz mi sprostać? Najwyraźniej musisz się nauczyć, czym jest ból. Następnie załączając swoją karmę, stworzył on pasy na ziemi, gdzie włożył swoją rękę. Szpony Code'a wysunęły się z płaszcza Jury, ten jednak od niechcenia, trzymając ręce w kieszeni, za pomocą swojego oka odciął Code'owi rękę.
Szpony Code'a padły na ziemię. Ten zaczął wyć z bólu. Jura natomiast zwraca się do Code'a słowami. Jestem naprawdę ci wdzięczny, Code. Dałeś nam umiejętność swobodnego myślenia. Dzięki tobie możemy się cieszyć pięknymi dniami pełnymi wrażeń. Code nieprzerwanie cierpi, a Jura ciągnie dalej. Myślę, że twoje życie aktualnie cierpi na brak motywacji, więc z szacunku do ciebie, naszego stworzyciela, wierzę, że powinienem przydzielić ci zadanie. Otsutsuki Boruto i jego do tej pory niezidentyfikowany wspólnik. Znajdź i zabij ich. Odnieś sukces, a w zamian obiecuję zaoferować ci owoc czakry. Więc, czy to nie doda trochę koloru do twojego wyblakłego życia? Code zalepił swoimi pasami odciętą rękę. Mamushi chichocze, zastanawiając się, dlaczego widok tak żałosnego Code'a napawa go takim orzeźwieniem. Code za to pyta, jak mogą się z niego tak naśmiewać. Code oświadcza, że zrobi to i nie muszą tego powtarzać. I to jest umowa, a w zamian ma on otrzymać owoc czakry. Jura życzy mu powodzenia, zastanawiając się, gdzie przeznaczenie zaprowadzi Code'a. Ten ulatniając się dodaje: śmiej się póki możesz, ponieważ to ja będę tym, który się będzie śmiał ostatni. Ryu stwierdza, że Code to niezły creep, pytając, czy może go zabić, gdy pojawi się następnym razem, na co Jura odpowiada, że może to zrobić, jednak jego priorytetem jest coś innego. Musi posłuchać instynktu i skierować swój słuch do serca, a wtedy dowie się, kto jest jego celem, który będzie chciał pożreć. Ryu stwierdza, że to zostało już postanowione. Specjalna technika go zapieczętowała, jednak jest on w stanie uwolnić te jutsu. Jura mówi: powiedz to na głos, kogo wybrałeś? To piąty Kazekage, Gaara z wioski Piasku oczywiście. W wiosce Liścia Boruto siedzi na kamiennej twarzy swojego ojca, ktoś właśnie do niego podszedł. Kawaki zatrzymał się niedaleko Boruto, a ten pyta, czy jest sam. Na co Kawaki odpowiada, że tak, jednak Eida najprawdopodobniej ich obserwuje. Boruto więc pyta, dlaczego go nie zaatakował, na co Kawaki stwierdza, że chce wiedzieć, dlaczego Boruto nie powiedział prawdy ludziom w wiosce. Boruto przyznaje, że nic dobrego by z tego nie wyszło, ponieważ niektórzy by mu uwierzyli, a niektórzy nie, a to by jedynie wprowadziło zamieszanie, którego chce uniknąć. A dla niego najważniejsze jest to, że wioska normalnie funkcjonuje, więc pozwoli im ścigać go jako zbiegłego shinobi, a poza tym zyskał on niewiarygodną i niesłabnącą siłę dzięki swojemu mistrzowi. Kawaki pyta, co się stało z Momoszkim, bo zauważył, że Boruto dalej nie potrafi kontrolować swojej karmy. Boruto odpowiada, że dwa lata temu, gdy razem z Sasuke walczyli z Code'em, użył on karmy pierwszy raz od momentu opuszczenia wioski i wtedy poczuł coś podobnego do tego, gdy Momoshiki przejmował nad nim kontrolę. Boruto tłumaczy, że to uczucie było takie, jakby przestawał być sobą i zaczynając umierać był dalej świadom. I od tego czasu ani razu nie użył on karmy. Kawaki pyta, dlaczego tak się stało i co to spowodowało. Ten jednak nie ma pojęcia, a Momoshiki był całkowicie cicho od trzech lat. Jednak odpalenie karmy mogłoby spowodować jego przebudzenie, na co Kawaki stwierdza, że w tym wypadku sprawa stała się dużo gorsza.
Boruto tłumaczy Kawakiemu, że pewnie zauważył, iż Shinju to nie są zwykli wrogowie, w szczególności Jura, dodając, że nie da rady pokonać go sam i potrzebuje jego pomocy. Kawaki mówi, aby nie zmieniał tematu i że nie skończyli jeszcze mówić o Momoshkim, na co ten odpowiada, że teraz Shinju to główny problem, więc jeżeli wszystko z nimi załatwią, a on straci kontrolę nad sobą i popadnie w amok, to pozwala Kawakiemu się zabić. Boruto dodaje, że Kawaki musi stać się silniejszy, przyznając, że Kawaki jest uczniem Naruto, a idealnym rozwiązaniem byłoby to, że Kawaki uwolniłby Naruto i trenował z nim bezpośrednio. Jednak ta opcja nie wchodzi w grę, bo zajmie to za dużo czasu. Boruto dodaje, że to, co mu powie, to rozwiązanie, do którego Kawaki doszedłby sam prędzej czy później. A skoro szybciej, to lepiej, to teraz mu powie. Kawaki nie bardzo rozumie, o czym Boruto mówi. Boruto oświadcza mu, aby zmusił Amado do gadania, ponieważ ten ukrywa jego prawdziwą siłę. Tłumacząc, że nałożył on limity na jego umiejętność walki, ulepszając jego umiejętność obrony i regeneracji do maksimum. Kawaki zrozumiał, że Amado nie chce pozwolić mu umrzeć za wszelką cenę, a całej sytuacji przysłuchuje się sam Amado. Amado zastanawia się, jak Boruto się o tym dowiedział, po czym łączy fakty, myśląc o żabie, którą zobaczył Kawaki i dochodzi do wniosku, że musiała być ona prawdziwa, jednak ciężko mu uwierzyć, że Kashin Koji wciąż żyje, zastanawiając się, jaki może być jego motyw. Boruto przyznaje, że Amado potrzebuje karmy Kawakiego dla własnych celów i majstrował on przy umiejętnościach Kawakiego, aby zapobiec jego śmierci, ponieważ myślał, że Code zaatakuje Kawakiego. Boruto wstając mówi, że jeżeli Kawaki myśli, iż kłamie, to niech spyta samego Amado. Natomiast Kawaki dodaje, że nie zmienił swojej opinii, twierdząc, że Otsutsuki są złem wcielonym i muszą zostać wybici co do jednego, wliczając w tym ich obu, jednak najpierw zajmą się Shinju. Kawaki przyznaje, że muszą tego dokonać za wszelką cenę, nawet jeżeli by to miało oznaczać, że połączą siły. Boruto odpowiada Kawakiemu: lepiej jak nie będziesz mnie spowalniał, braciszku. Na co Kawaki odszczekuje: to się tyczy również ciebie, dupku. Koniec chaptera. I tak oto kończy się odcinek Boruto Two Blue Vortex, chapter piętnaście. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie po sobie ślad w komentarzach. No i wiadomo, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!